Dzień dobry, to ja, Banan T V. Dzisiaj nagrywamy z Among Us. No nie z Among Us, będzie nowa seria. Tydzień temu nie wiem, co się stało. Był wysyłany film, ale coś tak nie poszło. Co tam piszą? Naprawdę. Ciekawe, czy ja gram naprawdę z tym Yoshi, Mayoshi. No i właśnie dla niego pozdro. Oglądam go. Janusz. No, dzisiaj. A, może za to dzisiaj wejdzie. No to robię cięcie i się widzimy w manie. No, tam jakby zacząłem, ale nie dużo. No to do Minecrafta. Już. A, mama, mama. Jestem zawsze pewny. Wchodzę na świat, nawet go nazwałem, aby się odmieniał. Naprawdę. Czekamy na generowanie świata. Ja tam zawsze idę się bić najpierw. Panie drewno. <laughs> Okej. Oh, fuck you. Fuck you, fuck you, fuck you. No daj mi to dirta. Ty idiotowi. Ty bałwanie, ty bałwanie, ty mama. Musimy tu chwilę poczekać. Hmm. Jedzenie. Się regeneruje życie. Nic się tu nie stało. Uwierzcie mi. Okej, to jest ten... E, jak jest... O, jak od razu jestem, to pokażę wam. Sam go malowałem. Samiutki. A czekajcie, pokażę wam go o tak. Sam go malowałem. Sam. Cały czas. Sam go sobie namalowałem. Z nudów.
Regen. Nie skaczemy, bo nie mamy żarcia. Musimy pozabijać. Piesek się nie cierpi. O nie. Co ja jestem po prostu durniem. Nie mogę. Regeneruje mi się. Re... Chyba mi powinno starczyć. No nie jestem nubkiem, to nie jem ziemi. Mm. Okej. Slime. Blok. Ciekawe, co jest emerald, emerald, pa, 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 pom.
Czasami namalować. Czemu się na boku C coś tam? No bo schowana, bo chyba jakiś gangster napisał.
Jezu, naprawdę. Muszę tu siedzieć. Nie mówcie. Okej. Je. Są? Mm, bo ja tu nagrywam na przerwie lekcyjnej. Okej. Nie ma dziury? Nie ma.
Nie włączaj kamery!
Kość.
O dobra, mam
Biję kość. Nie jestem. Hmm, a, o mało by nie zapomniałem. Like. Zostawcie tu lajka, subika, lajka i subika. Zostawiajcie lajki i suby na każdym moim filmie. Hmm, to dzisiaj to jest taka nowa seria. Mm, I sorry, że tam nie nagrałem, bo nagrałem i mi się nie wysłało.
O tak, Baki, brawo.
A tu jest noc. O, zostawcie lajka i suba, to będzie dzień. Okej, robię cięcie, nie będziemy tu tak czekać. Zrob... Dojdziemy dokąd aż nie będzie. Ping.